W sobotę odbyła się Noc Muzeów. W Wejherowie jak co roku nie zabrakło wielu atrakcji, z których skorzystały setki mieszkańców oraz gości. W minioną sobotę, jak co roku, nie zabrakło chętnych do wzięcia udziału w Wejherowskiej Nocy Muzeów. Głównym celem wizyty mieszkańców i gości był przede wszystkim ratusz. Tam oprócz stałej wystawy w sali historycznej czekała także wystawa tematyczna.
W tym roku jest akcent morski. Jakby przypomnienie, że Wejherowa czy ma coś wspólnego z morzem? Oczywiście, że ma. Było stolicą powiatu morskiego i tutaj wszystkie urzędy morskie powstawały właśnie w Wejherowie, więc ten akcent morski w Wejherowie warto podkreślać. Ale oprócz tego można spotkać się ze mną, porozmawiać na różne tematy.
I oczywiście zrobić sobie zdjęcie w prezydenckim gabinecie. Przy okazji zobaczyć modele żaglowców czy też przedmiotów związanych z Titanikiem i innymi transatlantykami. Jak klimat morski, to nie zabrakło także szant w wykonaniu chóru Zawisza Czarny, który ze względu na niepogodę wystąpił w murach ratusza. Całość podsumowana została pokazem laserowym, który także nawiązywał do morskiej tematyki tego wieczoru. Podczas tegorocznej Nocy Muzeów w Wejherowie nie zabrakło także nowości.
Znajdujemy się tutaj w Parku Miejskim, przy budynku, w którym kiedyś istniała szkoła przypałacowa, czyli przy pałacu przez nas nazywanych Pałacem Przebendowskich. Tutaj jest dowód tego, jak gdyby wspomnienie tego, co odbywało się w tym budynku. I tak naprawdę edukacja wróciła do tego budynku. Już parę lat temu edukacja przyrodnicza związana z Parkiem Miejskim w Wejherowie, a dzisiaj tak naprawdę rozpoczynamy, inaugurujemy drugą dziedzinę, którą chcemy tutaj prowadzić w zakresie edukacji, czyli edukację historyczną.
Na początku odbyła się więc prelekcja na temat historii założenia Wejherowa oraz na temat historii rodziny Jakuba Wejhera. W tym roku do Nocy Muzeów przyłączyła się także Miejska Biblioteka Publiczna, która grą miejską na podstawie powieści osadzonych swoją historią w Wejherowie zwieńczyła także obchody Tygodnia Bibliotek.
Przede wszystkim zabawa, przede wszystkim moment do tego, żeby rzeczywiście poznać trochę tych bohaterów literackich naszych wejherowskich, więc troszkę może być na intuicję. Ci, którzy znają te powieści, to już naprawdę te pytania są bardzo proste. Ale tak czy inaczej, czy ktoś czytał te powieści, czy nie, na pewno świetnie sobie poradzi. Myślę, że tutaj decydujący jak zwykle będzie czas, bo czasami jest tak, że um, użytkownicy, gracze biegną wręcz do tej samej książki, a są pojedyncze tytuły, więc myślę, że to jest czasami kwestia po prostu szczęścia, refleksu i trochę intuicji.
Aby na końcu zdobyć kolejną książkę do swojej kolekcji. Dla każdego więc coś ciekawego.
Przygotowujemy nie tylko to, co jest w ratuszu, ale też chcemy, żeby można było zwiedzić Wejherowo z, z przewodnikami, zobaczyć krypty, w której spoczywa Jakub Wejher, ale zobaczyć też to, co się dzieje w muzeum, na przykład muzyki piśmiennictwa.
A tam oprócz wystaw stałych można było także zobaczyć pracę rzemieślników oraz twórców ludowych.
Dzisiaj możemy zobaczyć e, na przykład szewca. E, już mało takich zakładów pozostało e, w, lokalnie działających. E, można właśnie zobaczyć, jak taki szewc pracował, jakich narzędzi używał. Mamy, prezentujemy również zawód rybaka, który tutaj na zewnątrz wykonuje liny, które były, wiązały sieci. Można właśnie wykonać taki długi sznur. Widzimy, jaka to jest ciężka praca też i z, z czym to się wią-, wiązała. Z takich ciekawszych i innych zawodów też prezentujemy repasację pończoch.
I oczywiście wiele więcej ciekawych i często zapomnianych już fachów. Wszystko to sprawiło, że kolejna Noc Muzeów, pomimo niepogody, była bardzo ciekawa i udana dla wszystkich tych, którzy postanowili z niej skorzystać.